Dzień dobry, z tej strony Pocket i teraz jesteśmy w Labyrinth Zone. To kolejny odcinek Sonika, jakbyście chcieli wiedzieć. W sumie wiecie pewnie. Nie musimy już zbierać pięćdziesięciu pierścieni, bo mamy już wszystkie szmaragdy. I teraz jesteśmy w Labyrinth Zone, Zone, który o dziwo mi się podoba. Lubię go. Dobra, ma wkurzające rzeczy, jak te bańki, chociaż da się przyzwyczaić, bo w nim trzeba wolno iść, a bańki ludzie trochę przeginają moim zdaniem, bo bańki wychodzą akurat w momentach dobrych, żeby je złapać, tylko raczej jest za bardzo, jest trochę za dużo przeciwników. To mogę przyznać. Ale bańki działają jak powinny. Moim zdaniem. I tutaj właśnie w momencie, kiedy potrzebowałem, dostałem, usunąłem parę zgonów właśnie, bo od, nie grałem długo w Labyrinth Zone, ale o dziwo mogę powiedzieć, że trzecią część Labyrinth Zone, akt trzeci, za pierwszym podejściem przyszedłem, więc... Znaczy, nie wykasowałem wszystkich zgonów, tylko chodzi o akurat takie, że przejścia poziomu, żeby nie trzeba było wracać za każdym razem od początku. O, tutaj dobra, zginąłem, ale usunąłem takie akurat... Dobra, Labyrinth Zone akt pierwszy przyszedłem za trzecim razem, jak miałem jedno życie. Ale akt trzeci Labyrinth Zone za pierwszym podejściem, bo już się przyzwyczaiłem do mechaniki. I o dziwo, tor przeszkód, który daje Eggman, jest dość prosty, jak się przyzwyczai. A, i te małe wyjaśnienie teraz. Jesteśmy w Labyrinth Zone, coś takiej, takiej starożytnej podwodnej świątyni u Sonika, która ma po prostu wiele dróg. Jak dosłownie labirynt, tylko że każda droga w przypadku, inaczej niż w przypadku labiryntu, prowadzi do wyjścia. Czyli do miejsca, gdzie musimy się udać, więc nieważne do końca gdzie pójdziemy, to i tak dostaniemy się we właściwe miejsce. To jest mniej więcej, w mniejszym lub większym stopniu. Tutaj mamy już bańkę. Nie aktywowałem tej, tego czegoś, żeby pozapomniałem o tym na początku. Dobra, bańka. I teraz muszę też powiedzieć, dlaczego Sonic nie może pływać? Bo jeże dobrze pływają. Jest tak, ponieważ twórca Sonika, i który również pracował przy tej grze, Tadashi Iizuka, który nie, nie jest do końca twórcą, jest, jest on Jest ich wprawdzie dwóch w pewnym sensie, ale Tadashi Iizuka, który robił mechanikę i informacje i większość rzeczy o jeżu, po prostu wziął błędnie, że jeże nie potrafią pływać. Przez to Sonic biega pod wodą i ma coś w rodzaju wodowstrętu. Boi się po prostu wody. Co akurat mija z czasem i o nie, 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 nie. Zapomniałem, że tutaj ginę. Zapomniał po prostu. Znaczy nie wiedział, że jeże potrafią pływać i nie dał mu tej umiejętności. Ale za to dał mu strach przed wodą, więc coś za coś? Były mechaniki, które miały pomóc Sonicowi, specjalne monitory, które dawałyby mu umiejętność pływania. A raczej albo oddychania pod wodą. Niestety nie przeszły akurat do, do finalnej wersji. Szkoda. Przydałyby się w pewnych momentach, ale jak każdy inny power-up, to po prostu by się pewnie skończyły po jednym uderzeniu, gdyby nas trafili, więc... A w Labyrinth Zone jest masa przeciwników jeszcze, których da się uniknąć, tylko że z pewnym ja nie potrafi jakoś działać, bo jest powolny. Wolno działa. I powiedzmy, że nie pamiętam, ile pierwszy akt przechodziłem, ale też chwilę mi to zajęło. Woda spowalnia, nie jak w Megamenie, gdzie możemy skoczyć wysoko, bo w Megamenie to chyba nie traciliśmy prędkości, ale w Sonicu tracimy. O. I tutaj musimy na przycisk, żeby uruchomić drogę naszą podwodną. I barwnik z wiertłem. O, i tutaj będzie checkpoint, ale przez to, że mam jedno życie, to nie będzie przydatny. I jesteśmy już w końcówce tego etapu poziomu. Znaczy aktu pierwszego. I teraz czekam na bańkę. I dostałem. Nasi, ale te monitory nie przetrwały, jak mówiłem, po prostu do tego, więc dlatego nie mamy tej umiejętności. I szczerze? O, mam jeszcze taką ciekawostkę. Oryginalną wersję Sonica jeden można podpiąć e, do chyba kard- połączenia kartridża Sonica trzy, Sonica and Knuckles, żeby móc grać jako Knuckles w Sonicu jeden.
Co akurat możemy robić jeszcze w tej wersji. O, jest przeciwnik, którego nie lubię. Strzela nas tymi bombokolcami. Co nie jest fajne i tutaj jest właśnie taki plująca mechanika strzelania ognia z pyska tego stwora. Z kamiennego, nie wiem, to jest sowa, czy smok, może dzik? Albo guziec jak w Crashu. Tutaj trzeba uważać, bo woda się podnosi. Labyrinth Zone mi się wydaje, że jest coś w rodzaju takiej świątyni, która tonie. Możliwe, że, że Eggman zniszczył fundamenty i my jesteśmy w świątyni, która się wali po prostu i spada coraz głębiej. Może Labyrinth Zone na początku był na powierzchni i jest teraz jak Atlantyda, która tonie przez Eggmana. W sumie to by wyjaśniało trochę rzeczy. O, i muzyka, która się zawsze pojawia, kiedy jesteśmy blisko śmierci pod wodą uduszenia. I uratowaliśmy się przed tym. I przeszliśmy akt pierwszy. I teraz, jeżeli dobrze pamiętam, powinno być... O, różnica w nagraniu. E, po prostu wczytałem grę po tym, jak zginąłem i znowu mam trzy życia. W Sonicu jeden jakoś lamię, jak nie gram w niego za dużo. Inaczej jest w Sonicu dwa. W Sonicu dwa z kolekcji Mega Collection Plus zdobyłem wszystkie sz-, prawie szmaragdy chaosu, ale siódmy szmaragd jest najgorszy. Tam się okazuje, że jeżeli ominisz chociaż jeden pierścień programowy, którego niby nie potrzebujesz, hm, nie dostaniesz szmaragdu, bo nie masz wystarczającej ilości pierścieni. Chociaż wszystkie inne zebrałeś. To naprawdę jest wkurzające. A w Sonicu dwójce na Androida? O dziwo jest mi łatwiej zdobywać szmaragdy niż w wersji mniej więcej orcie oryginału na P C. Więc wow. Naprawdę, to jest dla mnie prostsze niż ory-, oryginał po prostu. Po prostu tak jest. I dlaczego ja mówię po prostu? Zacinam się. <clears throat> Napiję się wody. Ech. O wiele lepiej.
I strach Sonika przed wodą był również pokazywany w serialach animowanych, takich jak Sonic X, który leciał na Netflixie i jeżeli mi się dobrze wydaje, to nawet go oglądałem, jak byłem mały. W sumie to dwa, trzy, od, dwa odcinki. Trzy sobie chyba raz nawet obejrzałem na YouTubie. Spodobał mi się, ale jakoś długo nie oglądałem. I szczerze, to ja nie mam pojęcia, co ludzie mają do postaci Chrisa, ale mi się wydawał ok. Widziałem gdzieś chyba dwa, trzy odcinki. Chciałem więcej, ale jakoś jak ze wszystkim to po prostu nie. Potem zobaczyłem coś z Sonica Boom. Spodobało mi się, ale po prostu myślałem, że obejrzę Sonic Boom. Obejrzałem parę odcinków po angielsku i to tylko to nie we właściwej kolejności, co akurat było fajne. O, tutaj jest przeciwnik, którego ominąłem, <laughs> glitchując go, przeszedłem przy nim. Nie wiem, czy tak powinienem. Chociaż teoretycznie powinienem. O! Teraz trzeba uważać, przejść na górę. Tutaj trzeba uważać, bo kolce będą. I chyba właśnie przeszliśmy akt drugi. Proszę, proszę, proszę. Tak, przeszliśmy akt drugi. I teraz będzie akt trzeci, który przeszedłem za pierwszym podejściem. Bo już się przyzwyczaiłem do stylu gry. Tutaj mamy coś, co się powtarza w Sonicu, czyli nieskończony taki spadek. Coś w rodzaju takiego nieskończonego wodospadu, na którym lecimy i wracamy w to same miejsce, jak w trójkącie bermudzkim albo w paradoksie czasowym. Jesteśmy coś w rodzaju czasowego paradoksu. Nie możemy się z niego wydostać, chyba że skoczymy, wyskoczymy z niego w dobrym momencie. I to się lubi powtarzać w Sonicach. W Sonicu trzy and Knuckles to akurat się okazuje, że, e, że to się to wraca. I w Sonicu chyba dwójce, nie wiem, czy w C D też tak było, nie pamiętam teraz, ale C D to lamię przez to akurat, że sterowanie jest niby takie same, ale ciężko się im przyzwyczaić.
Do, do sterowania trochę jak na Mega Drive'ie. Nasz gra była na Mega C D, to musiała używać tego samego kontrolera co Mega Drive, bo była z nim połączona. Ale to będzie, ale więcej o Sonicu C D to w Sonicu C D. I zginąłem! Przeszedłem poziom za pierwszym podejściem. Zapomniałem, że to chyba było na dwóch czy jednym życiu. Ale za pierwszym podejściem z trzecioma życiami. Liczy się? Tak? Dobra. A, mam też teraz pytanie. A, czy, a skąd się wy właśnie dowiedzieliście o Sonicu? Czy mieliście coś takiego jak ja, że z jakiejś gry wyszukiwarkowej? Albo z jakiegoś serialu po prostu, no wiecie, na YouTube, na, w telewizji, jak był jeszcze Jetix? Ja stamtąd się dowiedziałem o Megamanie. Obejrzałem sobie całego N T Warrior. Nie całego do słownym znaczeniu, bo wszystkich odcinków nie można znaleźć. Ale znalazłem kontynuację, która również była na Jetixie. A teraz jest ciężko do znalezienia na internecie po polsku. Po angielsku można coś znaleźć. Po japońsku, ale po polsku? Nie. Nie możesz znaleźć. Mówię... Robię odcinek Sonika, mówię o Megamanie. Chociaż Sonic i Mega Man mieli crossover, więc w pewnym sensie mogę. Komiksowy z Archie Comics. No. Powinienem to kiedyś przeczytać, ale son- komiksy z Archie Comics nie mam jak zamówić. Na Allegro nie ma, na Atom Comics były niby Sonic Universe związane z Tailsem, ale niestety nie jest na stanie. Jedyne komiksy, jakie mogę przeczytać, zdobyć z Sonika, to komiks I D W, bo teraz są szeroko pas- dostępne. Chciałem powiedzieć szerokopasmowe. I one prawdopodobnie będą w kanonie. Co? Mam nadzieję, że będą, bo słyszałem dobre informacje o nich. Więc jeżeli one zostaną kanoniczne, to będzie dla nas dobrze. O, i to był przycisk, na który powinniśmy spaść. Szkoda, że na niego nie trafiłem. O, tutaj jest nieśmiertelność, którą teraz użyję. O, i dam wam taką radę. Nieśmiertelność nie chroni przed uduszeniem. Zapomniałem o tym. Przez co jak miałem nieśmiertelność, to no wiecie. Po prostu biegłem przed siebie.
To było przy nieudanych próbach przejścia Labyrinth Zone. To było jeszcze chyba w akcie pierwszym. Albo drugim. Długo się je nagrywało. Akt trzeci już było łatwiej nagrać. O! I zbliżamy się chyba do walki z bossem. Powoli. O, jeszcze nie. I tutaj jest sekcja. Taka powolniejsza. Są pułapki, chociaż... O dziwo? Mi się wydaje, że ja lubię Labyrinth Zone. Jeszcze ta muzyka tak, duszenia się nie straszy jak każdego, ale to, że... Ale skłamałbym, gdybym powiedział, że nie cierpię Labyrinth Zone. Szczerze? Bardzo lubię ten poziom. Nie wiem czemu. Jak jesteśmy pod wodą, to po prostu muzyka? Może być? Jest inaczej niż można, jak się już zdobyło szmaragdy, to można się rozluźnić trochę i ten powolny styl grania jakoś potrafi odluźnić od nerwów, chociaż zależy to również, czy nie można, czy można się łatwo zdenerwować tym wszystkim, jak jeszcze można się łatwo udusić pod wodą, ale aż tak źle to nie jest. Ludzie, mi się wydaje, że trochę przesadzają. Dobra, może w oryginale było również trudno, ale ja w oryginał nie gram tak za bardzo. To jest jedną ważną rzecz. Nie ma klatek nieśmiertelności. I nie ma speed dasha, a bez niego to lamię. Nie potrafię się nawet przebić z tą ścianę w Green Hill Zone, co w pierwszym odcinku. O, i tutaj trzeba, musiałem skoczyć. Na szczęście nie dałem się zmiażdżyć. I teraz... A, jeszcze mechanika. Jeżeli, jeżeli pójdziemy do tego miejsca, gdzie się zapisuje, to po prostu woda opada. I tutaj nasza taktyka to musimy iść cały czas na górę. Stronę prawą. W labiryncie zasada prawej strony. Nauka z Minecrafta? To mi się teraz kojarzy z Minecraftem. I tutaj jest tarcza ochronna na jedno uderzenie. To się przydaje. I tutaj jest już Eggman, którego nawet nie musimy tutaj pokonać. Nie musimy go jedynie dogonić. Co jest właściwie prostsze. O, i tutaj właściwie to, że straciłem tą tarczę, to mi pomogło. Nie mam już pierścieni i tutaj się przez chwilę denerwowałem. Woda przyszła. Dostałem spowolnienie, którego potrzebowałem, żeby przejść. Eggman uciekł, tym razem jego Eggmobil jest cały. No i subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie do następnych filmów. Dziękuję wam za bardzo za oglądanie. Powiedzcie mi yy, również, skąd wy się dowiedzieliście o Sonicu, jak wcześniej zapytałem, bo jak go polubiliście. Dziękuję za oglądanie i cześć, pa pa!